Powiem, zaadaptowały się i zaczęli budować Shina przed Łezką, żeby właśnie nie tracić tej wymiany. No ale mówiąc o ostrych wymianach!
Pyk. Pierwsza krew trafia w ręce Wundera i coś, co było można przewidzieć. Na przykład, kiedy spojrzymy na same zabite stwory. W tym lesie pojawiały się opcje z Nashor's Toothem, ale to...
Tak, niektórzy idą w drugiego Rabadona w sytuacjach skrajnych, ale na razie idą przede wszystkim po Abedagę. Caps skakuje, nie ma many, żeby stąd się wydostać. Flasza już tak. Jankos z ultimate'em już niedostępnym, więc polegnie pod tą wieżą. To było ryzykowne.
Capsa, jak to wcześniej wspomniałeś, Michale, będzie Protobelt, u Wundera będzie to Gunblade, ale te pierwsze momenty będą dla nich bardzo silne i do nich zapewne zaraz wrócimy, bo teraz Miki z problemami.
O! Miki e, miał flasza, ale nie był w stanie po prostu uwolnić się z tego wiązania od Yuumi. Ginie w sytuacji, którą sam zainicjował. Shield, dwa turety, mnóstwo farmy. To jest potencjalnie sposób na zwycięstwo. Czy, czy Wunder jeszcze zakosi
<laughs>
Heralda? Chyba nie, bo inaczej by po niego szedł. Teraz skakuje między rywali, przewraca się fikołki, jest zasłona dymna, rzuca się na rywala, ten zamknął się we własnej klatce.
Rety, on się zni... To jest, czy to jest taniec z gwiazdami? To jest podstawowe pytanie, bo <laughs> ta ucieczka w jego wykonaniu to jest naprawdę majster.
Ale całkowicie jej nie odebrali, chyba na szczęście, lecz patrz na to, Odomno jest martwy.
A ma, ma flesza i Wunder w tym momencie niby też ma.
Perek.
Nie, nie wierzę, że on tutaj upadnie. Dokładnie. Okej, dobra. Jankos z drugiej strony się pojawia nagle.
<laughs> Jankos zbije swojego kolegę z dwa tysiące szesnastego H dwa K i to będzie solo kill Lethality Rexa Jankos! Ależ wyrwa! Z tego chłopaka pije. Co więcej, Perk jeszcze obija przeciwnika. Schalke wygląda na bezradny. Zdrala czy do czwartej?
Nie, do czwartej bez konsekwencji w tych szkolnych czasach. Flash od Neona. M F K na pewno będzie nad tym ubolewać, ale Wunder? Okej, to był trolling. <laughs>
Z wysokiego konia spadł.
To na pewno, ale czy Schalke zamierza wykorzystać tę sytuację i zacząć napierać na G dwa? Ej, brakuje bardzo.
Starają się odzyskać wiarę swoich fanów.
No do Amny. Co ty robisz? Dlaczego tak blisko podchodzisz do przeciwnej drużyny? Chociaż Miki poza pozycją, ale obok jest Jankos, który będzie chciał się zająć tym Aatroxem.
Ten Lethality build dla Jankosa działa cuda! Eliminuje rywali z taką łatwością, podoba mi się coraz bardziej seria wyborów ze strony Jankosa. Infernal też tym pomaga. Wyeliminowany. On zastanawia się gdzie i dokąd. Oj, z Wunderem zachodzą na plecy. pięć na cztery, G dwa ma sporą tu przewagę.
Lurox i Neon. Neon za chwilę po prostu wybuchnie toną obrażeń ze strony Capsa, ale idziemy po prostu dalej i resztę dokończy Jankos, który w tym momencie używa swojego zegarka, ale to jest nic.
To jest czyszczenie w tym momencie ze strony G dwa. Nie ma jak rywale tak naprawdę postawić oporu. I double kill dla Jankosa, double kill dla Perkza. Wyczyścili tutaj co do głowy zawodników.